Jest godzina chyba 13. Idziemy po lody. Takie urokliwe miejsca tu są. A tu jest najlepsza lodziarnia. Nazywa się Oaza. No, fajnie gadają po polsku, jakby ktoś chciał z nimi sobie pogadać. A jedna gałka 10 kun. O, już widzimy lodziarnię. Tu sklepiki. A kierunek jest w stronę mariny. Jakby ktoś miał za dużo kasy, to tu jest dom na sprzedaż. Widziałem go w internecie, chyba milion albo 2 miliony euro. No i tu macie lodziarnię Oaza. Temperatura 29 stopni.
Dobar dan.
Dobry dan.
Dobrý den. Ahoj. Dobar dan.
No tu jest taki fajny pan.
Dzień dobry.